Cześć, witam Was w drugim odcinku serii Na Zielonce. Dzisiaj jesteśmy na mapie Zielonce z Premium DLC. I poza odcinkiem mam 4000 i również przepraszam za mój głos, ale jestem dalej chory. I tutaj postawiłem poza odcinkiem pastwisko dla krów. Na tym tutaj kawałku. Na tym kawałku dzisiaj będziemy robić sianokosy. Znaczy dzisiaj. Może dzisiaj, bo tutaj już poza odcinkiem jeszcze, już jakie tutaj spadki są. Poza odcinkiem kupiłem jeszcze oczywiście kredyt na 160 tysięcy. Kupiłem prasę, kosiareczkę, skrabiareczkę, a rozsiewacz to widzieliście, kupowałem. Ale jeszcze kupiłem sobie las. Tutaj. I może za niedługo powstanie podobna seria, co ma teraz Mafia Solec na kanale. Właśnie on ma w tym miejscu. I pewnie powstanie już za niedługo, może powstanie już za niedługo tutaj taka seria, podobna do tej właśnie od Mafia Solec. Tylko będzie inna, bo inne ciągniki, inne pola, gospodarka bardzo podobna, ale inne, też pójdę w rolnictwo, ale to już w rolnictwo. W to. W leśnictwo. Ale teraz kupiłem sobie ten teren, bo to jest, sobie zrobiłem tutaj lasek. Różne drzewa, nie pytajcie jakie. Dzisiaj sobie tam pojedziemy. Wziąłem sobie Zetorka i tą przyczepę klasa. Odpinamy i jedziemy. Ten odcinek nagrywam tuż po tamtym, więc jeszcze nie wiem, czy będziemy robić to na słomę, czy na sieczkę. Znaczy, kurde, to będzie na słomę, bo krówki są. Ale ten to jest piękny, tylko ma dwa minusy. Jeden to dźwięk, a drugi to prędkość, bo jedzie tylko 25. 1040 powinien jechać, albo nawet 35. Ech. A stop, czekajcie. Jak ja tutaj dojadę? Tu jest taka No mogę tu skręcić, no to już pojadę tam, bo ruch drogowy tam stoi. Oj, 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 jakie dziursko tam.
No i dobra, jedziemy. Zatorek, Krystal 16 045. Aż tutaj 1645. Jeszcze przyczepa od Claasa. No i dobra, skręcamy na polną dróżkę. Oj, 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 troszkę mnie wyniosło, troszkę mnie wyniosło. Jedziemy naszym pięknym krystalem. I też co zauważyłem, to w tym ciągniku z tyłu te tylne błotniki są strasznie szerokie. Bardzo szerokie są. Aha. Ja mógłbym tędy nawet pojechać. No, to już nieważne. To jest pierwsza droga, którą można dojechać. Tu jest inna gospodarka już. To jest drogi, jejuś. Ten niby tylko 38, a ten aż 238. To jest chyba najdroższy, czekajcie, to jest... Ten też. To jest najdroższy teren na tej mapie. Aha, drogi minąłem, dobra, szybko zawracamy. Na tej mapie są strasznie tanie pola. Aż mam wrażenie, że zbyt tanie. Popatrzcie, takie pole, nie wiem, 54, ono kosztuje tylko 22 tysiące. A to 20. Czemu to 20 tysięcy kosztuje, jak to pole jest większe od tego? Dobra, nieważne. O, a tutaj co rośnie? Buraki. A tu też buraki. Czerwone, czerwone oczywiście. Buraki rosną? Już tylko zobaczę. Jest. A tam pasternak albo marchewka. No. Właśnie tutaj będzie mniej więcej ta farma przed tym polem i na tym polu. A tutaj mamy lasek. Tak sobie postawiłem taki lasek. No i dobra, wjeżdżamy sobie z zatorkiem tutaj. I od czego zaczynamy? No niech będzie buk.
Tutaj pewnie w przyszłości powstanie jakaś taka wiata na maszyny leśne. Nie, nie. Aj, w przyczepę poszło. Dobra, obcinam sobie gałęzie oczywiście. Uuu, jakie duże. No i tniemy. No, myślę, że gdzieś takie. Aha. Gdzieś taka szerokość. No tutaj, a czekajcie, zobaczę. Mogę podnieść? Mogę. Mieści się na przyczepkę? U, w życiu. Muszę o tu gdzieś obciąć. No i dobrze. No i zaczynamy już ładowanie na przyczepkę. No i to wszystko, dobra. No i tutaj Zetorek stoi. Sobie zetniemy od tego małego buka. No i przewal się. Tylko 52 kilo waży. Bardzo mało. Tu się skończył. Dobra, ile on ma? 3 metry, no to na spokojnie. Jest tu gdzieś się nie, dobra. <clears throat> O, teraz co? Osikę. No świetnie, fajna nazwa, ale taka osika. No leć. Żeby łączyć super siłę, żeby to poleciało. Leć. No i poleciało. Ojeju, jakie to jest duże. No i tniemy. Chcecie, możecie, no, muszę super siłę włączyć. Chcecie, to możecie napisać w komentarzu, czy osika to jest osobny rodzaj drzew, czy to jest jakaś odmiana brzozy, bo jest bardzo podobna do brzozy.
Ogólnie jest masywna strasznie, nie to co buk. Taki kawałek osieki waży 152, a buku by ważył, nie wiem, 50? Nawet nie. Ale tutaj jak już są te bardziej mniejsze kawałki, to już ważą normalnie, to jak buk. Oj, tutaj jeszcze jest ostatni kawałek. Potem to już w ogóle 23 kilo waży tylko. A ja go zetnę? Aha. Teraz już waży 17. Dzisiaj na pewno całego lasu nie wytnę. Dlatego buka powalimy. I długo mi to zajmie. Dobra. Wytniemy sobie z gałęzi. I super. Zniknęło. I ładujemy na przyczepkę. Jak tam na tej przyczepce? Jeszcze dużo wejdzie. I to bardzo dużo jeszcze wejdzie. Te trzy drzewa, takie większe. Tu. Zapraszam oczywiście na kanał do Mafia Solec, Brączka, Mister Down 15, Thanosa, Czarnego Pana, Mega Koliza, Janiny i Herosa. Bo super filmy nagrywają. Weźmiemy sobie kolejnego buka. Już w następnym miesiącu posiejemy sobie na tej drugiej części pola rzepak. No i już. Dajcie też znak w komentarzu, czy znać w komentarzu, czy chcecie, żebym zrobił zimowy odcinek z tego, jak będzie śnieg oczywiście, żeby sobie poodśnieżać. Dajcie znać. Dajcie znać. Dobrze, ładujemy sobie buka. Przed chwilą miałem chwilowego laga.
I tutaj jeszcze kawałek ostatni. Ostatni już? Chyba tak, dobrze. To ile ma 4? A to jest ten. Ten ma ile? U, 18. Osika ma 17, to też 17. To weźmiemy sobie jeszcze tego buka. Ile jest na tej przyczepce? A tak jest. Troszkę porozgarniam tutaj, żeby się więcej nie zmieściło. Jeszcze się dużo zmieści. Na pewno przy całej przyczepie nie zapełnimy, bo jeszcze sobie wytnę no, za dwa drzewka i to tyle. Ale ten buk ma korzenie tutaj. Dobra, leć. Jeszcze sobie tego buka. O nie, to mosikę. Sobie czasnę. Dobra, no i leć. Zacznę od osiki. No i już. No dobrze. Gdzieś taki kawałeczek sobie porobimy. Osika to jest bardzo masywne drzewo. Więc tnę też na takie mniejsze kawałeczki. Drzewo super siła, ale po prostu bardzo ciężkie. Ciężka jest. A, dobra. Jeszcze przy okazji sobie tego buka zrobię. Już odgałęziuję. Zawsze na to mówię, odgałęziuję to. No i dobra, nie ma. <clears throat> Przepraszam, ale tak mówiłem, jeszcze chory jestem. Ale odcinek trzeba nagrać, bo dawno nie było. Ojej, jaki ciężki jest ten kawałek. Dajcie znać, czy chcecie tą serię... A, nie, dobra. Dajcie znać, bo może ktoś chciałby wystąpić na tej serii Spadek po dziadku. Piszcie w komentarzach, jakby ktoś by był chętny. Oczywiście wszystkie mody, jak ktoś się zgłosi, to wszystkie mody podam. Tylko oczywiście musi być obowiązkowe najnowsza wersja farminga i oczywiście Platinum, co ja mówię? Premium DLC, bo bez tego to ani rusz. Bez tego to ani rusz.
Dobra, widzowie. O, robimy dalej laga miałem chwilowego. Ładujemy sobie. Już za chwileczkę będziemy kończyć, tylko sobie jeszcze do tartaku pojadę. No, już mało zostało miejsca na tej przyczepce. Ja oczywiście ponownie zapraszam, kto by chciał wystąpić na tej serii i pisać w komentarzu. Kto by był chętny. Dobrze, ładujemy sobie. Muszę to troszkę na tą stronę poprzerzucać, bo już miejsca z tej strony prawie że nie ma. No i robimy. Tam jak już będziecie słyszeć takie skrzypienie, to szafa, bo za dużo jest książek na niej i skrzypi czasami. Więc to wszystko? To wszystko, dobra. Dobrze widzowie, w tym odcinku będzie wszystko. Sprzedać sobie już pojedziemy w następnym. Także ja się z wami żegnam. Dzięki za oglądanie i cześć.